Witam Państwa serdecznie. Chciałbym przedstawić kilka metod na tworzenie sprężyn z wykorzystaniem krzywych trzy D, pomijając najczęściej stosowaną funkcję helisy. W głównej mierze będę korzystał z narzędzi powierzchniowych i wyciągnięcia po ścieżce. Pierwszy przykład rozpoczynam od naszkicowania okręgu na płaszczyźnie górnej. Na podstawie tego szkicu wykonuję wyciągnięcie powierzchni z pochyleniem pięć stopni. Następnie na płaszczyźnie przedniej szkicuję linię pionową o tej samej długości <clears throat> co wyciągnięcie. Natomiast na płaszczyźnie górnej szkicuję linię poziomą o określonej długości. Linia ta posłuży jako profil do wyciągnięcia po ścieżce. Ścieżką będzie linia pionowa. Skorzystam tutaj z operacji skręć wzdłuż ścieżki i wybiorę ilość obrotów na dziesięć. W ten sposób utworzyłem powierzchnię spiralną przecinającą powierzchnię stożka. Korzystając z funkcji przytnij powierzchnię, obetnę powierzchnię spiralną za pomocą powierzchni stożka. Niepotrzebną już powierzchnię stożkową usunę z projektu. Otrzymaną krawędź powierzchni spiralnej przekonwertuję na szkic trzy D. Ponieważ powierzchnia spiralna nie będzie nam już potrzebna, również dokonam jej usunięcia. Żeby utworzyć sprężynę stożkową, konieczne jest dodanie płaszczyzny normalnej do krzywej i naszkicowanie na niej okręgu, którego środek będzie posiadał relację przebicia z krzywą trzy D.
Ostatnią operacją jest wykonanie tradycyjnego wyciągnięcia po ścieżce profilu okrągłego. W ten sposób uzyskałem dość prostą sprężynę stożkową. Przejdźmy do kolejnego przykładu. Ponownie wykorzystam pionową linię jako ścieżkę oraz krzywą prowadzącą znajdującą się na tej samej płaszczyźnie. Profilem do wyciągnięcia będzie okrąg, którego średnica zdefiniowana jest za pomocą relacji przebicia z krzywą prowadzącą. Tak jak w pierwszym przykładzie wykonuję powierzchnię spiralną poprzez obrót wokół ścieżki pionowej. Aby wykonać spiralną krzywą trzy D, skorzystam z funkcji linia podziałowa i typu podziału przecięcie, aby wykonać linię podziałową na powierzchni spiralnej. Niepotrzebną już powierzchnię usuwam z projektu. Natomiast kształt linii podziałowej konwertuję do szkicu trzy D. Usuwam drugą wykorzystaną powierzchnię i przechodzę do szkicowania profilu, który zostanie wyciągnięty po ścieżce. Tym razem szkic tworzony jest na płaszczyźnie przedniej, a więc nie jest normalny do krzywej. Natomiast zostaje powiązany relacją przebicia z krzywą spiralną.
Profil prostokąta zaokrąglę dla uzyskania lepszego efektu. Finalną operacją jest wyciągnięcie profilu prostokąta wzdłuż krzywej trzy D. Na podglądzie widać, że profil w górnej części jest nieregularnie pofałdowany, co jest niepożądane. Niepożądanie skręcenie profilu może zostać wyrównane za pomocą opcji wyrównania ścieżki wektor kierunku. Wektorem w tym przypadku będzie oś pionowa spirali. Po zatwierdzeniu takiego ustawienia możemy na przykład za pomocą widoku przekroju ocenić wygląd przekrojów pośrednich spirali. Na zakończenie przedstawię kolejną metodę tworzenia spiralnych krzywych trzy D. Jest to metoda najprostsza do zastosowania, polegająca na stworzeniu krzywej przecięcia dwóch powierzchni w szkicu trzy D. Po wykonaniu takiej krzywej powierzchnie wyciągnięte po profilach nie będą nam już potrzebne. Tak jak poprzednio tworzę płaszczyznę normalną do krzywej w jednym z jej końców. Na nowo utworzonej płaszczyźnie szkicuję szczelinę ze środka i wiążę jej środek z krzywą trzy D za pomocą relacji przebicia. Wymiaruję szczelinę, aby w pełni ją zdefiniować.
Wyciągam profil szczeliny po ścieżce. Na podglądzie widać domyślne skręcenie profilu wzdłuż ścieżki. W celu wyrównania tego skręcenia ponownie korzystam z opcji wektor kierunku i wybieram linię pionową. W ten sposób uzyskałem kolejną sprężynę, tym razem o dość niekonwencjonalnym kształcie. Mam nadzieję, że przedstawione alternatywne rozwiązania tworzenia sprężyn i krzywych trzy D pomogą Państwu w tworzeniu wielu interesujących projektów. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do zapoznania się z innymi materiałami dotyczącymi oprogramowania C A D, C A M, C A E oraz P D M na naszej stronie internetowej w w w kropka c n s kropka p l.